Zgodnie z kodeksem cywilnym przedawnienie to instytucja umożliwiająca dłużnikowi uchylenie się od konieczności zaspokojenia roszczenia majątkowego po upływie prawem określonego terminu. Jej celem jest stabilizacja obrotu gospodarczego poprzez ograniczenie, a nawet wyłączenie możliwości dochodzenia swoich roszczeń przez wierzyciela na drodze sądowej po upływie prawem przewidzianego terminu. Przedawnienie jest szczególnie mocno związane z tematyką antywindykacji i pozwala pokonać firmę windykacyjną, która na przykład domaga się zapłaty za stary dług. Do lipca dwa tysiące osiemnastego roku termin przedawnienia roszczeń wynosił co do zasady dziesięć lat, a dla roszczeń o świadczenia okresowe oraz roszczeń związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej wynosił trzy lata. Przyjmijmy dla porządku, że po upływie tego terminu wierzyciel wystąpił do sądu o zapłatę za zakupione przez dłużnika materiały budowlane. Dłużnik jednak w trakcie procesu złożył przed sądem zarzut przedawnienia roszczenia, wskazując, że od daty jego wymagalności, czyli od daty, kiedy to upłynął termin zapłaty, minęło już dziesięć lat, a więc nie musi on zaspokajać swojego wierzyciela. W takiej sytuacji orzekający w sprawie sąd zobligowany będzie oddalić powództwo wierzyciela, co jest równoznaczne z przegraniem przez niego sprawy. Z dniem dziewiątego lipca dwa tysiące osiemnastego roku weszła w życie ustawa nowelizująca, zgodnie z którą doszło do skrócenia dotychczasowego terminu przedawnienia roszczeń majątkowych z dziesięciu do sześciu lat. W przypadku roszczeń o tak zwane świadczenia okresowe, czyli na przykład w przypadku roszczeń z tytułu czynszu, najmu czy dzierżawy oraz w przypadku roszczeń związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej, termin ten, tak jak dotychczas, wynosi trzy lata. Ponadto nowelizacja ta wprowadza całkowitą nowość w polskim prawie. Mianowicie po upływie terminu przedawnienia nie można domagać się zaspokojenia roszczenia przysługującego przeciwko konsumentowi. Powyższe oznacza w praktyce, że sąd w przypadku sporów między przedsiębiorcą, na przykład bankiem, a konsumentem, czyli biorącą pożyczkę osobą prywatną, zobligowany będzie z urzędu, czyli bez żadnego działania którejkolwiek stron, uwzględnić upływ terminu przedawnienia. Dotychczas bowiem sąd zobligowany był robić to wyłącznie na tak zwany zarzut, a więc w sytuacji, w której strona postępowania wskazała i udowodniła przed sądem, iż doszło do upływu terminu przedawnienia. Ministerstwo Sprawiedliwości tłumaczy, iż zmiana ta podyktowana jest próbą przeciwdziałania powszechnej praktyce sprzedaży długów na rzecz instytucji i firm windykacyjnych, które niekoniecznie w sposób powszechnie uznawany za zgodny z zasadami współżycia społecznego zajmowały się odzyskiwaniem należności od opieszałych dłużników.
Nowo wprowadzona zasada nie ma jednak charakteru bezwzględnego. Ustawodawca przewiduje bowiem od niej jeden wyjątek. Sąd może nie uwzględnić upływu terminu przedawnienia przysługującego przeciwko konsumentowi, jeśli wymagają tego względy słuszności, ale wyłącznie po uprzednim rozważeniu interesów stron toczącego się postępowania sądowego. Skróceniu terminu przedawnienia towarzyszy jednocześnie zmiana sposobu obliczania terminu jego upływu. Zgodnie bowiem ze zmienionymi przepisami kodeksu cywilnego, koniec terminu przedawnienia przypada na ostatni dzień roku kalendarzowego. Zmiana ta nie dotyczy roszczeń, w których termin przedawnienia jest krótszy niż dwa lata. Oznacza to, iż teraz nie będzie konieczności obliczania upływu terminu przedawnienia co do dnia, co zazwyczaj powodowało największe spory w praktyce, lecz wystarczającym będzie ustalenie roku, w którym to ów termin przedawnienia ma upłynąć. Od teraz wszystkie terminy przedawnienia upływać będą z dniem trzydziestego pierwszego grudnia każdego roku. Należy pamiętać, że sam kodeks cywilny przewiduje szereg różnych terminów przedawnienia dla poszczególnych rodzajów roszczeń. Pamiętajmy także, że omawiana w niniejszej prezentacji sytuacja dotyczyła zasady ogólnej. W każdej jednak sprawie należy dokładnie sprawdzić, czy nie ma przepisu szczególnego, który dla upływu przedawnienia przewiduje odmienny termin. Dziękuję za uwagę, zapraszam do oglądania pozostałych moich publikacji, subskrypcji mojego kanału na YouTubie oraz zalajkowania fanpage'a na Facebooku.